Ci, którzy regularnie jeżdżą pociągami, nie mniej niż ci, którzy raczej ich unikają, w Rudach dojdą do wniosku, że lokomotywy, wagony i drezyny to super ciekawy temat. Po zwiedzeniu tego miejsca stwierdzicie, że dzisiejsze pociągi w porównaniu z tymi kiedyś są nudne i nieciekawe. Historia kolei wąskotorowej w Rudach sięga XIX wieku. Do lat 60. XX wieku była ona podstawowym środkiem transportu dla okolicznej ludności, choć naturalnie używano jej również do przewozu towarów, a nawet płodów rolnych. Lokalna linia kolejowa rozciągająca się od Gliwic do Raciborza liczyła sobie 51 km, a według statystyk podróżowało nią nawet ponad milion osób rocznie. Miejsce, w którym jestem, to pozostałości największej stacji na trasie, znajdującej się mniej więcej w połowie drogi. Zlokalizowane były tutaj zakłady naprawcze taboru, a w głównym budynku mieściło się biuro zawiadowcy stacji, poczekalnie i nastawnia. Niestety w Rudach, ale również w innych miejscowościach na linii budynki stacji zabytkowej kolejki czy inne elementy infrastruktury padły ofiarą czasu, wojennej zawieruchy czy nieudanych prób przebudowy. To, że tutaj udało się uchronić przed zniszczeniem pozostałości kolei wąskotorowej, zawdzięczamy grupie śląskich pasjonatów. Zobaczycie tutaj nie tylko stare lokomotywy, ale też wiele różnych rodzajów wagonów i osobowych, i towarowych. Niektóre z nich wyglądają jak ze steampunkowych filmów. Ale najważniejszą atrakcją pozostaje czynny ponad 60-letni parowóz LAS 49. To wyjątkowy rarytas, prawdopodobnie jeden z dwóch takich parowozów, jakie nadal jeżdżą w naszym kraju po wąskich torach. Do dzisiaj zachował się również zabytkowy budynek lokomotywowni, wokół którego zorganizowano ten kolejowy skansen. Oprócz tego na miejscu można odwiedzić Muzeum, Izbę Śląską czy Kuźnię Kowalską. Cały tutejszy kompleks, który w ostatnich latach jest sukcesywnie odrestaurowywany, został włączony do Szlaku Zabytków Techniki Województwa Śląskiego. Kilkukilometrowy odcinek kolei wąskotorowej funkcjonuje do dziś, więc można się wybrać na przejażdżkę po malowniczych okolicznych lasach, a w czasie jazdy przenieść się w czasie.